Siemanko, witam w kolejnym odcinku z C S A dwa, z inwestowania. No i dziś pogadamy sobie trochę o moich inwestycjach i o tym, co uważam, że może zrobić no fajny performance w przyszłości. Też będziemy, będziecie mogli się troszkę nakierować. Jeśli ktoś szuka jakiej, jakiejś tam inspiracji, też przy tych obecnych spadkach, no to myślę, że rodzi się miejsce na dokupienie niektórych rzeczy. A na SkinsMonkey możesz kupić, wymienić swoje skiny, strona nie wlicza cen naklejek oraz floatów do wartości skina, więc można sobie snajpić. No i przy obecnych spadkach tych skinów, no to kurczę, jest na pewno ciekawa opcja, żeby sobie coś wziąć, zgarnąć ładnego z craftem i sobie pograć. Jak zawsze mieliście jakieś tam na przykład marzenie, to myślę, że jest ciekawy moment z kodem RAFIKOS plus trzydzieści pięć procent więcej do wpłaty i do pięciu dolarów za darmo przy pierwszej wymianie. Zaczniemy sobie może od skrzynek, bo tu naprawdę myślę, że większość mam spoko wybrane. No i tak, po kolei. Skrzynia rewolweru, e, kurczę, ona nie zrobiła takiego performance'u. Nawet jak ta liczba graczy i tak dalej wskoczyła, to, to ten rewolwer troszeczkę tam dygnął w górę, a patrząc na to, jakie on ma w środku kostki, no to kurczę, myślę, że to jest bardzo fajna perspektywa na przyszłość. Nawet potencjalnie kupić ją teraz, podobnie z ukąszeniem węża, bo te ceny jej naprawdę tak walnęły na łeb, na szyję, no to kurczę, patrząc na to, że załamania może wywalić, wtedy ona będzie tą najstarszą, to tutaj fajnie się może dziać. Też gdyby ją wyrzucili, to kurczę, naprawdę taki profit by był, no ale to raczej nie ma co tak spekulować, bo no mało procent szans jest na to. Strefy zagrożenia. W tą skrzyneczkę naprawdę bardzo wierzyłem yy, wcześniej, dlatego mam jej troszkę, yy, trochę jej też w sumie posprzedawałem na tych pikach. Natomiast dalej jest to fajna opcja długoterminowa. Klacz nieszczęsny, szczerze mówiąc chciałem się z niego wyprzedać na tych, jak C S dwa wyjdzie. Otwierany był spoko, e, rękawiczki ma naprawdę spoko w środku, no i co, no i niestety te ceny nie zrobiły fajnego performance'u, więc trzymam sobie to na razie, niech sobie siedzi, niestety trochę tego jeszcze jest tutaj. E, choć i tak to jest chyba na nawet spoko proficie. O, w sumie ja, ja tych skrzyń strefy zagrożenia się dość znacząco wy, wyprzedałem, jak tak patrzę. Też jeszcze miałem pryzmatu, ale z nich, z nich też po, się wyprzedałem, a myślę, że one też są spoko. Skrzynie załamania, no to w sumie ostatni odcinek był o tym, to nie będę powtarzał informacji. Mamy Holo Goldy, no i tutaj nie ukrywam, że jest różnie, bo niektóre też kupowałem po prostu, żeby mieć jeden egzemplarz, ale powiedzmy, że pozaznaczam wam te, które mniej więcej uważam, że są spoko opcją. No i w sumie jak już mniej więcej widzicie, no to zaznaczam te, które są po prostu w miarę unikatowe. E, tutaj jeszcze no, mógłbym <laughs> więcej tego pozaznaczać. No tak, okej, powiedzmy, że na razie tyle, choć no wiadomo, tu można dużo więcej, jakieś autografy, Imperial Esports i tak dalej, e, Team Liquidzik. Oha, nie, dobra, Team Liquidzik to mnie troszkę, troszkę odkleiło, bo akurat oni, oni dość podobne to mają, natomiast mi to ze Sztokholmu mi się podoba chyba najbardziej z wszystkich tych y, nowszych eventów. No, natomiast tutaj mm, staram się troszkę też zesplitowany mieć to między różne naklejki, choć na przykład jakąś furię, to na tych buy orderach trochę więcej jej skupiłem, bo cena też mi się wydawała fajnie niska, jakiś Fallen, trochę Imperialów z Rio, więc tu wszystko sobie tak siedzi. O, Kopenhagi w sumie, ich też mi się bardzo dużo skupiło, No w sumie niskie są te ceny, widzę, że to tylko będzie rosło, no więcej tego nie zobaczymy. Te z Kopenhagi są no faktycznie ładniejsze, no ale, ale te są dużo tańsze. Dla ludzi z mniejszym budżetem, czyli na pewno mamy jakieś glittery, tutaj nie mam tego wiele, na przykład Astralisy, jakieś Imperialki z Rio, O Nations kupowane w dużych ilościach i tutaj po prostu jakieś papiery polecam, szczerze mówiąc. Tu mamy jakieś Cloud nine, jakieś Kopenhagi, jakieś Entropy, kurczę, niestety tego porozdawałem trochę widzom. E, jakieś Imperialki, jakieś Outsidersi, tutaj jeszcze Sprout z Rio, jakieś Tylu. O, tu jeszcze zabytkowe kapsuły z Rio, pod, a no tak, to w tym pojemniku. Pod Splita, nawet jakiś pojemnik z Dustem się zdarzył. E, ale no ogólnie z tych tańszych rzeczy, no to naprawdę papiery pod long terma, jak ktoś ma mniejszy budżet albo te glittery, to też myślę, że jest spoko opcja. E, wiadomo, głównie się te holo, te kapsułki, ale, ale w tym naprawdę są pieniądze. E, też w tych, w tych papierach, mimo że no trzeba ich kupić dużo więcej. Jeszcze sobie zobaczmy kapsułki. No i tutaj tak właściwie, tak właściwie, tak właściwie, no to wiadomo, tak jak zawsze mówię, najbardziej kandydat e, Antwerp Sztokholm, to jest taka, taka moja perełka, w którą dość wierzę, choć w sumie przy ostatnich e, wzrostach e, tego Imperialka, no to nawet ten pretendent dość ciekawy. Zobaczymy, czy Imperial będzie aż tak ciągnął cenę tej kapsuły. Mamy też jakieś legendy ze Sztokholmu, ale tutaj jak widzicie głównie, głównie wpakowałem do, do tego kontenera Sztokholm Antwerp. No i w sumie też autografy legend to myślę, że też jest ciekawa opcja, patrząc na ich cenę. No i czekam, aż w końcu jakiś to performance zrobi, bo wydaje mi się, że powinno z czasem. Tak to mniej więcej wygląda, to są chyba te rzeczy, które najbardziej myślę, że potencjalnie w przyszłości mogą fajny, w bliższej przyszłości mogą fajny performance zrobić. Też jakiś Paryż czy coś, yy, kapsułki, czy też jakieś tam glittery, co mam. Yy, to też było pod uśrednianie inwestycji, więc teraz jak na przykład spadnie poniżej yy, cen yy, na promocji, że kapsułki będą tańsze, no to po prostu będę skupował więcej, nie? Yy, bo ta inwestycja miała być za trzy tysiące złotych, w sumie kupiłem za tysiąc, więc no jeszcze te dwa będziemy chcieli zdobyć. Na pewno jeden, myślę, że jakby te ceny naprawdę fajnie spadły i jeszcze jeden tysiaczek potencjalnie, jak coś się stanie z Kopenhagą, bo jak na przykład y, będzie wtedy z tłem, na przy-, y, znaczy bez tła i wtedy Paryż dupnie, to wtedy na tych dołkach też bym kupił i tak bym zamknął tą inwestycję w Paryż i, y, i niech się dzieje, co ma się z tym dziać. Y, tak, tak jeszcze mniej więcej tak, tak to widzę. To były takie moje mniej więcej inwestycje, y, które uważam, że mogą być spoko. Zachęcam do zostawienia suba, do następnego, cześć, pa pa.